Siema kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym makijażowym filmiku. I słuchajcie, dzisiaj ponownie to był pomysł mojej przyjaciółki Wiktorii, żebym pomalowała się na Lily Rose Depp. Także taki makijaż dzisiaj wykonam. I w ogóle nie wiem, dlaczego mam takie czerwone oczy, takie opuchnięte jakby, nie wiem, co się dzieje. I swoją drogą, jakbyście jakieś odgłosy w tle słyszeli, to mój sąsiad stwierdził, że dzisiaj będzie kosił, kopał i w ogóle robił jakieś inne cyrki, także. <laughs> I słuchajcie, zaczniemy sobie od razu ten makijaż od twarzy tym razem, bo ja mam ochotę użyć podkładu. Ja to robię bardzo rzadko, bo jak możecie zauważyć po moich filmikach, ja nie używam podkładu ani korektora, ale czasami mi się zachce raz na kilka miesięcy i właśnie dzisiaj jest taki dzień, także przechodzimy do rzeczy. Ja używam podkładu takiego z Maybelline, to jest Fit Me, tak? Aha, po prostu Fit. Okej. Nie, to jest Fit Me, tu jest to Me napisane. I to jest kolor, słuchajcie, porcelanowy, numer 10. I ja sobie go nałożę takim pędzelkiem z Real Techniques. Ja tak nałożę sobie tak z tyle. To są dwie pompki, takie niecałe. I ja nakładam najwięcej tego podkładu na środek twarzy, a to, co mi zostanie na pędzlu, nakładam już tutaj na te brzegi, że tak powiem. W ogóle bardzo ładnie pachnie na ten podkład, właśnie takim... On pachnie właśnie takim kremem z SPF-em, tak jak tam było w sumie napisane. Okej, moja twarz teraz wygląda bardzo <laughs> jasno, ale zaraz sobie to wszystko ładnie skontrastujemy. I teraz tak, jeżeli chodzi o makijaże Lily, to ona miała taki makijaż jeden, taki, gdzie miała bardzo mocno tak na brązowo oczy pomalowane, ale ja akurat wybrałam takie makijaże, gdzie ona miała takie trochę, powiedzmy, messy, takie czarne kreski, tak czarno podkreślone oczy. Miała też róż, tak wiecie, ładną konturówkę, taką brązowo-różową, coś takiego. Więc taki makijaż bardziej właśnie w brązach, w różach. A mam do tego idealną paletkę, dlatego właśnie też wybrałam coś w tym stylu bardziej. To jest taka paletka z Makeup Revolution Rose Gold Chocolate i ona ma właśnie bardzo ładne kolory, które idealnie do tego makijażu mi się sprawdzą. Takie ma kolorki. Ale zanim je użyję do oczu, to sobie skończymy twarz. Lily mi się dużo bardziej kojarzy z różem niż z bronzerem, ale ja troszeczkę połączę te dwa produkty ze sobą, żeby był taki efekt, wiecie, ten różowy był taki cieplejszy może trochę. Ja oczywiście do tego celu wykorzystam Produkty z Eweliny Kosmetycznej. Pięknie. I ja nałożę je razem, po prostu je pomieszam, czyli Wam już pokazuję. Na początku będzie bronzer i nałożę tak trochę, bo wolę, żeby jednak więcej było tego różu. Nałożę trochę tak tutaj i trochę na nos. Podobnie nałożę ten róż też, żeby go akurat było trochę więcej, więc tego jest chyba trochę za dużo, ale okej, niech będzie. Oj, tego jest dużo. Tego jest <laughs> troszeczkę za dużo. Mhm. No, myślałam, że używam złego pędzla, to jest dobry pędzel. Ja dużo bardziej wolę używać właśnie pędzli niż gąbek, bo te gąbki mam wrażenie, że dużo bardziej pochłaniają ten produkt, a i tego jest za dużo. Ja muszę użyć pędzla z podkładu, żeby to rozblendować, bo tak nie może być. Ej, co to jest? What the fuck? Okej, no myślę, że jest okej już. Tutaj ja mam tak, to jest moja kość policzkowa, więc to nie jest jakaś, wiecie, kreska. Jest druga strona. Aha, nie ten pędzel. Okej, twarz jest już w sumie gotowa. Myślę, że ten kolor ładnie pasuje, bo ona ma tam właśnie taki ciepły ten róż, więc to bardzo ładnie mi się udało odwzorować. I ja nałożę też resztkę tego, co mam na pędzlu, na czoło, żeby ono wyglądało, jakby było takie, wiecie, bardziej opalone. Twarz jest już gotowa i teraz, żeby mi się tak nie błyszczała, to ja użyję minimalnej ilości pudru. Ja bardzo nie lubię używać pudru, jak mam podkład na twarzy, bo ja potem czuję, że twarz jest taka, wiecie, taka, takiej masce. Ja tego bardzo nie lubię. Dlatego ja użyję go naprawdę mało. To jest też z Maybelline, też Fit Me. Takiego pędzelka użyjemy i ja nałożę tego pudru, Wam pokażę, ale na strefę T generalnie. Czyli tak trochę, tak serio trochę, żeby to nie było takie, wiecie, białe. I ja daję tak, no w sumie w tych miejscach, gdzie nie mam różu i bronzera. Tak, żeby na przykład pod oczami się za bardzo nie świecić. No coś w tym stylu, co nie? No i też na brodę i na czoło, bo tam zawsze się odbija światło.
I teraz przechodzimy już do oczu. Tak jak pokazywałam Wam tą paletkę, to tej paletki właśnie sobie użyjemy. I ja użyję, słuchajcie, takiego cienia, który będzie... Myślę, że użyjemy sobie tego cienia tutaj. Ja użyję takiego pędzelka puchatego, on też jest z Real Techniques. Bardzo fajny jest. Ostatnio używałam go do takiego ciemnego cienia, ale mam nadzieję, że mi się to nie pomiesza, bo byłoby nie za ciekawie. Okej, ten kolor jest troszeczkę za chłodny, moim zdaniem. Taki za mało brązowy, tak mi się wydaje. Więc zaraz go pomieszam jeszcze z innym, ale na razie nałożę to samo też na drugą powiekę. Ja nie czaję, dlaczego ja mam tak opuchnięte oczy dzisiaj. Tylko może tak w kamerze nie widać za bardzo, ale ja to widzę na żywo. Także kolor jest ładny, jest różowy, ale jest za mało brązowy. Także ja, słuchajcie, użyję sobie jeszcze takiej innej paletki. To jest paletka taka piękna. To jest ta firma, której nazwy nie pamiętam. Dostałam to od mojej siostry na chyba urodziny i to jest takie piękne. Boże święty, to jest takie piękne. Jak ja miałam tego użyć pierwszy raz, wam pokażę, jak to wygląda w środku. To mi było szkoda, żeby te cienie aż jakby, wiecie, niszczyć. Popatrzcie, jakie to jest śliczne. No. I ja użyję tutaj tego brązowego cienia, żeby trochę ten różowy sobie tak pomieszać. Okej, mamy coś takiego. I w sumie to wygląda ciekawie. To może nie jest dokładnie to, co miała tam Lily na tych zdjęciach, co pokazałam, ale no, ale wygląda ładnie moim zdaniem. Dobra. Także cienie mamy już gotowe. I teraz ja przejdę do robienia tych takich, powiedzmy, messy kresek. I do tego właśnie użyjemy sobie kredki, bo to kredką wyjdzie idealnie takie coś. No i tak, tam oczywiście ona miała linię wodną na czarno. No i tak też tą górną linię rzęs. Także ja to zrobię i ja to po prostu rozmażę sobie palcem. Ja wam pokażę zaraz dokładnie.
Ta kreska chyba jest teraz po prostu za gruba na tej powiece, tak mi się coś wydaje. Okej, teraz chyba jest lepiej, myślę. Tak jest git. I ta kreska ma być taka trochę, widzicie? Taka nie idealnie równa tutaj w zewnętrznym kąciku, ale tak troszeczkę ją poprawię, żeby jednak to było widać, bo trochę to się teraz zrobiło za bardzo szare. Mamy coś takiego. Myślę, że jest okej. W sensie ten makijaż po prostu wyszedł bardziej w różach i niekoniecznie może jest dokładnie taki, jaki miała Lily. Ale wiecie, ja się inspirowałam jej makijażem, więc to nie będzie dokładnie to samo. Mamy coś takiego i powiem Wam, że ten makijaż trochę mnie denerwuje, szczerze. Denerwuje mnie i mnie po prostu mnie wkurwia. Bo te oczy są jakieś takie, ja nie wiem, ten cień mi się miesza z tą kredką. Te kreski w ogóle takie wyszły jakieś po prostu takie mega messy i takie miały być w zasadzie, więc no o to chodzi trochę. Ale po prostu jestem jakaś taka podirytowana, szczerze Wam powiem. Więc no, ale tak to zostawiam i już nie chce mi się szczerze tutaj z tym więcej pierdolić. I ja teraz sobie zrobię brwi i rzęsy, to Wam pokażę może jak już to zrobię, bo to nie jest aż tak interesująca część, także zaraz się zobaczymy. Okej, tak to wygląda. Także jest makijaż oczu skończony. Trochę wyszedł dość mocny, w sensie ta czarna kredka tak wyszła mocno, no ale nie szkodzi. Wygląda to i tak bardzo ładnie, chociaż powiem Wam szczerze, że dzisiaj to nie jest mój dzień makijażu. Nie, nie jest. Tak mnie wszystko irytuje, że po prostu... O! Kończąc ten makijaż, nałożymy sobie jeszcze rozświetlacz. Ona nie miała go w kącikach oczu, więc ja tego nie zrobię. To będzie oczywiście serduszko z Makeup Revolution. Takiego pędzelka użyję też z Real Techniques i nałożymy sobie to tak tutaj, żeby była taka ładna, taki ładny połysk, ale też żeby nie było zbyt mocnej tej tafli, bo potem to po prostu wygląda, jakbym była perłą. Znaczy, jestem, ale wiecie, też bez przesady, tak? A więc twarz jest już oficjalnie skończona. To pięknie się błyszczy teraz przez ten rozświetlacz. I na koniec sobie zrobimy usta i ja to zrobię tą konturówką taką właśnie brązową. To jest kolor 8 z Lovely.
Dobra, kochani, tak wygląda skończony makijaż. Wyszedł bardzo ładnie w sumie, taki w takich różach. Także mi się bardzo podoba. Nie robiło mi się go jakoś super przyjemnie, bo mam taki humor ostatnio, po prostu mnie dużo rzeczy irytuje i jakaś taka jestem po prostu, wiecie, nie wiem, jak to w ogóle opisać. Ale makijaż jest ładny, tak? Więc wszystko jest git, wszystko się zgadza. I co? I widzimy się, kochani, w kolejnym filmiku. Pa!